Naprawdę w to wierzysz?
Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Wracamy po dosyć długiej przerwie, ale myślę, że jakoś nie wypadłem za bardzo z rytmu.
Tak tego nie zmienisz. Było dokładnie tak, jak
I myślę, że od razu zaczniemy od tego, co najważniejsze, czyli do samej gry.
To naprawdę nie mój problem.
Muszę jeszcze się przyzwyczaić na nowo do sterowania. No, okej. Tu mamy niejakiego Mateo, z którym chciałbym porozmawiać, tylko zapomniałem jak.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Aha, okej. Co już u Paladyna?
Co wiesz o I...
Od czasu, kiedy miałem, a
Nieważne. O, to jest dla nas istotne.
Możesz mi pomóc dostać się do górnego miasta?
Co? Co będziesz tam robił?
Mam ważną wiadomość.
No, no.
Nie rozumiem.
Pewnie, nie wiem, bo...
Nie, cię to nie interesuje, koleś. Dobra. On może nam pomóc.
A...
Muszę uzyskać zgodę pozostałych mistrzów, żeby dla niego pracować.
Co?
Co chcesz w zamian za pomoc? To cholernie dużo.
To cholernie dużo.
On chce od nas 100 sztuk złota.
Spokojnie, nie twoje zło.
Ale...
Ta mała...
Niejaka Grita to jest siostrzenica mistrza Torbena, on jest stolarzem. Jest winna Torbenowi, <clears throat> przepraszam. Jest mu winna 100 sztuk złota. Zalega mu z zapłatą. O, tu mamy naszą Gritę.
Czego tutaj chcesz? Jeśli przyszedłeś na żebry, to muszę cię rozczarować. Nazywam się...
Mówimy od razu prosto
Przysyłam.
Chcę, a kiedy...
z mostu, o co chodzi. Dawaj złoto. O, to jest dosyć ciekawe.
Sprzedamy po prostu kilka twoich ubrań. Jestem pewien, że masz jeszcze jakieś drogie suknie w swojej garderobie.
Jak śmiesz, troglodyto! Dobrze, weź to złoto.
Widzisz? To nie było takie trudne.
No i mamy pierwszą rzecz z głowy.
Pewnie głos będzie mi wysiadał na początku, ponieważ jestem nieprzyzwyczajony do tego, aby tyle mówić. A od razu powiem, dlaczego mnie nie było. Troszeczkę mi się nie chciało, troszeczkę nie miałem czasu. Po prostu nagrywać jeden odcinek i wrzucać go raz w tygodniu to jest troszeczkę chyba mało, więc wolałem sobie odpuścić na jakiś czas. Po prostu nie miałem chęci i czasu.
Oto twoje 100 sztuk złota.
I co? Robiła jakieś... Świetnie.
Nie, nie robiło. Dobra.
Pomóż mi zostać.
Nie martw się. Do inni...
Okej. Zostaniemy teraz. Mamy pozwolenie od Matea na to, żeby być czeladnikiem u jednego z mistrzów.
Witaj w moim sklepie. Jestem. Co cię sprowadza?
To jest myśliwy Bosper. Mówimy mu od razu o naszym problemie. Powiemy, że szukamy pracy. Powiemy mu, że jestem swoim czeladnikiem. Co mam dla ciebie zrobić?
Co mam dla...
Nauczę cię.
Okej. Naucz mnie wydzierać ze skóry.
Nau... A...
A skoro... Ale niezależnie, gdzie się chcesz zatrudnić, i tak potrzebna ci będzie zgoda.
Okej.
Czy...
W porządku. Pracuj dla mnie przy... Wtedy samoce. A...
Okej. Okej, musimy się zająć polowaniem. Zobaczymy, jakie ma towary, ponieważ potrzebuję chyba nieco strzał. Mamy tylko dwie. Weźmiemy sobie... O, całość. Okej. Jakieś łuki. Okej, nie potrzebujemy ich. To wszystko. Możemy też posprzedawać te rzeczy, które w ostatnim odcinku bodajże skradłem Straży Miejskiej. Mamy mistrza Torbena, z nim też musimy porozmawiać.
Ha! Czas.
Szukam pracy.
A c...
Powiedz, czy...
Ta.
Mówimy mu, że jesteśmy pokornym sługą. Czeladnika.
Co?
Czy watra...
Jeszcze nie.
Aha, dobra. Musimy iść po błogosławieństwo do maga ognia, maga wody. Harad. To z nim zagadamy potem, albo w sumie możemy już teraz zagadać, żeby uciąć trochę te opcje dialogowe.
Chwila!
On chce, abyśmy Znaleźli na niego... <clears throat> Dobra. On chce, żebyśmy przynieśli dla niego broń orka, ale wiadomo, że ork nie odda nam tak po prostu swojej broni.
Czego chcesz?
On po prostu mówi, że nie ma żadnego problemu, możemy od razu iść uczyć się u innego mistrza. On nam wyraża zgodę na to.
Darzył jednakowo wszystkie rzeczy. Ale gniew Beliara był tak wielki.
Będę wam w miarę opowiadał. To jeśli będę wiedział, o co chodzi, to będę po prostu przewijał
Niech łaska Adanosa będzie z tobą.
Kim jesteś?
dialogi.
Co
Będę dopowiadał swoje. Mamy list od Kawalorna.
Ta cieka...
Od kawal.
Kawalorn? A widzę.
Polecił mi
Okej.
Znalazł.
To artefakt jest ich i...
Okej.
Mam dla
Możemy mu oddawać tabliczki. Im więcej mu chyba ich oddamy, tym więcej przedmiotów jakichś ciekawych nam da, więc opłaca się nazbierać ich najpierw trochę. O, jest błogosławieństwo. Okej, mamy błogosławieństwo. Chciałem przekazać notek na świątynię. <clears throat> To chyba będzie tyle. Jeszcze zapytam się o wodny krąg.
Chcesz. O co ci chodzi?
Co?
Kręg.
Niedaleko.
Smok.
Powiedzi.
Ten...
Dawnym skazańcem.
Dawnym
Musimy mu powiedzieć
Dobrze. Jesteś, który... I za... Brzmi.
całą prawdę, po prostu.
Dlatego muszę przyjąć, że kierują tobą. Dostaniesz szansę na dołączenie.
O, miód.
Co mu.
Przede wszystkim musisz mieć świadomość, że bierzesz na swe... Nie przyjmuję zgłoszeń każdy. Chcesz być jednym z nas? Udowodnij.
A konkretniej?
Każdy kandydat musi wykonać ważkie zadanie, zanim otrzyma zgodę na przyłączenie się do nas.
No dobra.
Dopiero po tym mogę rozważyć twoją prośbę o zgodę na dołączenie do naszej walki o utrzymanie równowagi na tej wyspie.
To jak mogę?
Ostatnio w Khorinis dzieje się coś niemal codziennie z nim, gdyby tylko...
Tak?
Najpierw musisz skontaktować się z paladynami i przekazać im tę wiadomość. Sądzę, że to bardzo... Pomów z lordem
Aha.
Ależ dopuszczą, dopuszczą. Jeśli będziesz człowiek. Krąg ma swoje kontakty, czasem dość przy... Postaramy się zadbać, abyś mógł dostarczyć wiadomość Hagenowi jak najszybciej. Pomów o tym z moim zaufanym towarzyszem Laresem. Może on zdoła ci...
Tak zrobimy.
Tak
Okej.
Chwila, jeśli wpadniesz, przekaż...
Dał nam ornament. Jest nam dosyć potrzebny.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Skierujmy się na targowisko. Ponieważ tutaj mamy coś do zrobienia.
Nie wierzę w to.
Tutaj zaczepi nas koleś, który był przed miastem i dał nam swój glejt.
Zawsze to powtarzałam.
O, siedzi tutaj.
Wciąż mi jesteś.
Czego chcę?
Chcę.
Nie potrafi niczego zatrzymać
Potem.
Chcę, abyśmy wrobili jedną z...
dla siebie.
Kto opowiada takie rzeczy?
Nie wierzę w to.
Muszę iść.
Jak?
Nie wiem, jak się odmienia.
Niczego jej już nie.
Po prostu jest tutaj handlarka, której musimy podrzucić list, który wskazuje na to, że
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Jaki dzień?
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Kiedy zleci, co wie, to mój mąż uważa inaczej.
kolaboruje ona z Onarem. Jest to wróg Khorinis, tak jakby.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Sprzeciwił się paladynom. A musimy to zrobić w taki sposób, że sobie możemy posprzedawać te śmieci.
To przecież okropne.
Gdybym sama tego nie widziała.
17 lag.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Okej, weź sobie to. Mamy gdzieś tutaj ten liścik, wiadomość o list Kantara do Sary.
To przecież okropne.
Dajemy jej to. Zamykamy.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Ktoś musi pracować.
Należy teraz z nim porozmawiać.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Nie masz czego. Najpierw zrób to.
Okej.
Nie wierzę w to.
Teraz mamy do wyboru. Możemy albo wsypać Kantara, albo
Nie pracuje
wsypać Sarę. Sam nie wiem w sumie, co będzie lepsze dla nas.
Niech Innos będzie.
Myślę, że wsypiemy Kantara, bo chyba Sara nam da w tym zamian
Co
Odpuść.
to.
to?
Mar.
Dobra.
Chcę.
Odbieramy nagrodę za przestępcę.
Kupiec
Mówimy tak.
Sary?
Miałem podrzucić.
Rozumiem. Z radością.
Okej. Teraz pójdziemy porozmawiać z Sarą. O, kamienny tam. O kurde, dużo tego. O, ale zaraz zaczniemy się pozbywać tych questów wszystkich. Porozmawiamy sobie z Sarą, z Kantarem.
pracować.
A, już go nawet nie ma.
Doprawdy?
No, to spoko.
To interesujące.
To nawet nie musimy z nim rozmawiać.
A, to znowu ty.
To interesujące.
Ktoś musi pracować.
Kantar prób...
W ten sposób sprowadziłeś na siebie gniew potężnego człowieka.
Gdybym sama tego nie widziała.
Znam tego drania. Przyjmij tę broń jako wyraz mojej wdzięczności.
Piracki Kordelas.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Spoko. A, zobaczmy sobie, czym jest ten piracki Kordelas.
Gdybyś
Całkiem okej, myślę.
Doprawdy, to interesujące.
Okej.
Słyszałam co innego.
Niestety mamy troszeczkę za mało siły do tego. O, tu mamy Daron.
Co mogę dla... Pragnie...
On może nas pobłogosławić.
Przyszedł.
To dobrze.
Właściwie to potrzebuję twojego błogosławieństwa, żeby zostać...
Opowiada.
Ależ, synu, bez skromnej... Jaki na...
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Ile?
To zależy od twojego stanu.
Nie.
Masz ponad...
Prawdę sama widziałam.
Kościół przyjmuje twoją... Błogosławię cię.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Dobra. Niech mu będzie.
Nie wierzę w to.
Pazerny. Jak?
I pracuję niemal przez cały dzień.
Nie, dobra, nie będę mówił. Jest to troszeczkę nie na miejscu.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Ale wiadomo, że niektórzy księża też są kapłanami nie tylko z powołania, ale z chęci zarobku.
Ale Innos podpatrzył czyn Beliara i przemierzył ziemię, by znaleźć człowieka.
Skierujmy się może tutaj, bo musimy coś zrobić. Tutaj mamy Bartoka.
Hej!
Musimy sobie z nim porozmawiać. On może nas wspomóc
Czemu nie?
na polowaniu.
We dwóch jest bez... A więc znasz się trochę na... To znaczy...
Tak.
Dobra, uczciwie.
Dobra.
Proszę bardzo.
50 sztuk złota. Ale koleś chodzi z nami może.
Hej!
Chodźmy na polowanie.
Chodźmy na pole.
W porządku, pewnie.
Okej. Wyruszamy za nim. On bardzo wspomoże nas w walce z wilkami.
Hej!
Czego chcesz?
Mówię
Aha, chodzi o to, że...
Spójrz, znaleźliśmy ten portret przy bandytach, na których natknęliśmy się kilka dni temu.
Właśnie.
Facet wygląda zupełnie jak ty. Ci kolesie chyba cię szukali.
Myli.
Jak uważasz, jeśli jednak portret przedstawia twoją gębę, a ty wmieszałeś się w jakieś kłopoty, to trzymaj się z dala od miasta. Nie potrzeba nam więcej problemów. Nie potrzebujemy tu żadnych zabijaków. Mam nadzieję, że wyrażam się jasno.
No okej. Lecimy dalej.
Gdy wrócimy już z polowania, to będziemy mogli wykonać chyba wszystkie możliwe już zadania dla
Równowaga między ładem i chaosem. By ten odebrał człowiekowi.
wszystkich mistrzów.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Nie mówię ci przecież.
I myślę, że na tym zakończymy. Wybierzemy sobie jeszcze oczywiście pracę i na tym zakończymy nasze zmagania w dzisiejszym odcinku. Okej, będziemy musieli mu niestety troszeczkę pomóc, ponieważ on wbrew pozorom nie jest aż taki mocny. No może jest, ma ten swój tasak,
Niczego tu nie znajdę.
ale to jest nic. No, walnij. No, bigo. Okej. Dalej mamy wilki. Z nimi będziemy musieli mu niestety pomóc. Dlatego też dokupiłem sobie kilka strzał.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
Dobra. Musimy podejść. Okej. Bartok musi się nieco wyleczyć. No, my też to lepiej zróbmy. Mamy takie grzybki. Mamy grzybka. O, mamy roślinkę leczącą, okej. O, właśnie, zapomniałem o najważniejszym w sumie. Właśnie po to tutaj przyszliśmy. Potrzebujemy bodajże pół tuzina wilczych futer. Nie wiem, czy mam wszystkie. Nie, jeszcze jednego gdzieś brakuje. O, tam jest. Okej, mamy pół tuzina. Tuzin to jest oczywiście 12, tak jakby ktoś nie wiedział.
No i jak myślisz, powinniśmy iść dalej w las, czy nie?
Chodźmy.
Chodźmy dalej.
W porządku. Miejmy nadzieję, że jakoś to będzie.
Ja sobie tutaj w tym momencie zapiszę, ponieważ może być dosyć gorąco. Ale zaraz zobaczycie dlaczego. Dobra, wyjmujemy łuk. Okej, udało się jakoś. Bierzemy sobie wszystko.
Troszeczkę mi przycina grę, ale to myślę, że do następnego odcinka uporam się z tym jakoś. Będziemy sobie tak szli, szli, szli. On sobie tutaj poradzi z tymi krwiopijcami bez najmniejszego problemu. Okej. Zapiszę sobie jeszcze raz. Może na tym slocie. Będę robił dużo save'ów, ponieważ, tak jak mówiłem, nie jestem specjalistą od Gothica 2. O! Poradził sobie. Okej, mamy wspomniany wcześniej orkowy oręż, który jest nam potrzebny dla Harada.
Dość tego, wracam do miasta. Tutaj jest zbyt niebezpiecznie jak dla mnie, nawet we dwóch. Ork zaraz za miastem, jasne. No to na razie możesz sprzedać te
Okej. Tam mamy jakieś ognisko chyba, czarny goblin. Czy chcemy się bawić z czarnymi goblinami? W sumie możemy spróbować z nimi zawalczyć. Okej, mam nadzieję, że nas nie zjedzą. Okej, podejdziemy. O, o, o. Nie. To nie ma sensu najmniejszego. Czarne gobliny to jednak jest potęga. Mimo wszystko. Okej, dobra, wracamy do miasta. To nie ma sensu. W sumie moglibyśmy spróbować zabić tego Bartoka, bo on ma dosyć fajne przedmioty, ale nie będziemy aż tak wredni. Skoro nam pomógł. O, mięso kopacza to jest dobry grzybek. Uzupełnia nam bodajże 15 punktów trafień, więc jest spoko. Wrócimy, porozmawiamy ze wszystkimi mistrzami. Może uda nam się gdzieś załapać do pracy. Przy okazji pomógł nam też dosyć solidnie podekspić się nasz Bartok. Okej. Wychodzimy. Znaczy bardziej wchodzimy niż wychodzimy. Skierujemy się teraz do Bosfera.
Przecież wiadomo od dawna.
Jest to myśliwy.
Skąd ty to znowu?
Cześć, Bosfer. O, jest, co do tych futer.
Co do tych wilczych futer, mam je. Proszę.
Wspaniale! Wiedziałem, że nadajesz się do tej pracy. A oto zapłata, tak jak obiecałem. I co? Co myślisz? Czy to nie lepsza praca niż kucie mieczy po całych dniach? Albo napełnianie małych buteleczek w zakurzonej komnacie?
<laughs> Teraz myślę, czy zostać kowalem, czy może... A zostaniemy może kowalem.
Czy zgodzisz się, żebym zawarł...
Ale...
Czy to znaczy, że...
Jeśli pozostali mi... Ale...
Okej. Myślę, że jednak zostaniemy tym kowalem, ponieważ możemy sobie wykuć już na początku całkiem solidną broń.
Hej!
Rozmawiamy z Torbenem.
Musiały pojawić się problemy.
O.
Co z twoją...
Czy watr...
Tak.
A czy...
Tak.
Więc...
Okej. Dostaliśmy od niego błogosławieństwo. Od Konstantina chyba już mamy. Tak. Porozmawiamy jeszcze szybko z Haradem.
Hej, ty!
Mam orkową broń.
Mam
Pokaż. Dawno już nie miałem w rękach takiej broni. To był... Myślał...
Możemy jedynie przeczekać.
Kiedy
Przydałby się nam ktoś, kto potrafi stłuc. Jeśli chodzi o mnie...
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Ale jeśli chodzi o... Torben dał ci. Bosper chciał mnie od tego odwieść. Odbyłem z nim krótką, ale poważną rozmowę. W końcu się zgodził. Konstantino jak zwykle o nic nie dba. Powiedział, że jeśli chodzi o niego, a Mateo powiedział, że oddałeś mu jego złoto.
Nie trzeba mi więcej.
Widzi mi się, że jesteś honorowym młodzieńcem. To oznacza, że zaskarbiłeś sobie przychylność wszystkich
Mam swoje zdanie.
A no widzisz.
mistrzów. Jesteś gotów, by zacząć u mnie terminować?
Jasne.
Wchodzę w to.
Dobrze. Nauczę cię, jak Poza tym czas, żebyś nabrał sił.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Marniejesz mi w oczach.
<laughs> Naucz mnie wykuć porządny miecz. Nauczymy się
To dość proste, chłopcze. Wtedy twoje...
najbardziej pospolitych mieczy. Dobry miecz.
To wtedy...
Dobry długi miecz.
Nie może tak dalej być.
Nie, na razie tyle. Naucz mnie, no.
Nie może tak dalej być.
Chcę być silniejszy.
Chcę być...
Czekajcie. Najpierw sobie wykujemy broń.
Przyjdź.
Musimy porozmawiać z Brianem.
Hej!
No. Raczej. Ale...
Co?
Mogę...
Okej, mamy stal. Daj mi kowadełko.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Proszę. No, daj mi kowadło, śmieciu.
Hej!
Tak nikogo nie
A, chyba teraz się nie pobawię na kowadle. Muszę to rozgrzać. Dobra, rozgrzejemy najpierw te pręty. Okej.
Nie może tak dalej Być.
O, mam pomysł.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
O, jednak nie. Okej. Wykuj zwykłą broń.
Trudno być tego pewnym.
Dobry miecz. Okej. Stworzyłem broń. Okej.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Dobry miecz. Rzeczywiście jest dobry. Aż za dobry dla nas.
Nie zasłużył sobie na to.
Aż 50 siły wymaga. Spróbujmy wykuć ten drugi miecz. Miecz, miecz po prostu. Okej.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
O, ten już jest bardziej możliwy, abyśmy go założyli. Czekajcie, zdejmę sobie pasek. On zajmie 5 siły, musimy się nauczyć 15 siły u niego.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Okej. Raz.
Znowu.
Tak, to ja. Chcę być silniejszy.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Okej, okej, okej. O, świetnie.
Już naprawdę. Przyjdź.
Trudno mi w to uwierzyć.
Muskulatury. Okej.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Aha, muszę jeszcze założyć ten pasek nasz. Okej, daje nam 5 siły.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Okej. Mamy całkiem porządną broń, myślę.
Wiadomo od dawna.
Dobra, ale to na razie będzie tyle.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Zobaczymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Myślę, że nagram kilka odcinków pod rząd, żeby potem mógł to szybko zrenderować i wrzucić jeden po drugim, tak myślę. Także trzymajcie się ciepło, ja się z wami żegnam. To był mój Gothic. Trzymajcie się na razie. Pa, pa!